Okej. Lećmy dalej. Nie to. Chciałem co innego. 16 poziom? Nie, mam wyssany poziom. No 17 mamy. Okej. Sand na szczęście się nie wypstrykał w całości. O! Oni tu na nas nie czekają? Jak miło.
Tak.
To raczej... A, nie wzięła. Moment. Przywołanie istoty 9, grupowe topienie. Burza zemsty jest dobra. Burza zemsty jest dobra. No jest co? Jest ogień, jest powietrze, jest woda i jest ziemia. A kwas jest związany z żywiołem ziemi. Na szóstym poziomie dajmy tą niewrażliwość. Na czwartym poziomie dajmy tą nawałnicę. Okej, jest dobrze.
No pewnie.
Zaraz, jeszcze raz. Czy ona nie ma przypadkiem większego przywrócenia?
Słucham?
Pewnie nie. Nie ma. Nie jest to aż taki przepotężny problem, no ale...
Za mną, przyjacielu!
A śmierć, no to jest energia negatywna, a światło to są energia pozytywna ostatecznie, więc to jest tego typu. Przynajmniej tak mi się kojarzy. Specjalistą nie jestem. Klatka więźnia. A tak, bo to są więźniowie, ale my ich uratujemy. Zapomniałem w ogóle o tych krasnoludach tutaj. Czy oni jeszcze żyją w ogóle? Czy ja przypadkiem ich zabiłem, kiedy spowodowałem lawinę? Nie. Mogę przyciąć więzy. Droga na dół jest wolna. Spoko. Staliśmy się... Nie staliśmy się bardziej dobrzy, ciekawe. Może jestem zbyt dobry, żeby być bardziej dobry. Okej. Sandmaru i meteorów. To jest trochę obrażeń ognia, no ale... Wybijemy tu wszystkich. Gdybyśmy mieli umowę ze smoczycą, a potem byśmy zabili tych, wrócilibyśmy, ona też by nas zaatakowała, więc z dwojga złego i tak zabić lepiej oboje.
Będziemy mieli pas. Khelgara teoretycznie moglibyśmy zostawić, zdobyć sobie Casavira. On nie jest tragiczny, jeżeli się by go dobrze jakoś ten... Jeżeli dobrze by się z nim pogadało. To jest zły. Ja jestem pragmatyczny. Nie jestem... O, sorry. Nie jestem zły.
Wszyscy za mną!
Muszę się zgodzić.
Zaraz. Przyzwij Mordenkaina.
Słucham.
Ty przyzwij żywiołaka.
Magnum Raramatin.
Nie odpocząłem? Chciałem nie odpocząć.
O co
Muszę
A trudno.
chodzi?
się zgodzić.
Okej.
Tak.
Właściwie co Khelgar ma za broń? Najlepiej zabić wszystkich. <laughs> Dodatkowe punkty doświadczenia, nie? Ulepszyłem to? Na plus 5 i kwas. Ostrość. Okej, jest w porządku w takim.
O co chodzi?
Oczywiście. Wszyscy dobrzy ludzie robią tak, że zabijają wszystkich złych ludzi. Ognistych olbrzymów. Tutaj są martwi ziomowie. Siema.
Nie nazwałbym tego entuzjastycznym wsparciem.
Oni mi w ogóle nie pomogli.
Cóż, to bez znaczenia. To w końcu cmentarz żelaznej pięści. Cóż, żal mi.
Okej, bardzo miło. O, zaraz. Elanee. A, ona nie może za bardzo. Sand też. Sand niech rzuci rój meteorów wokół siebie. Okej, trochę potrafiałem. Okej, bardzo miło. Nikt mi nie umarł. A nie, Sand umarł, szkoda. Tak! <laughs> Władca cieni jest dobry, bo chce wszystkich zabić. Jakby tak patrzeć. Szafir. Nic nie ma. To za coś. A, dzwon, okej. Mikstura. Najpierw tutaj chcemy tego. Strzała z kwasem. Połączonych mężów, sklar, coś tam. A, większe te, okej. Zwykłych strzał nie bierzemy. Chcemy. No, ogólnie nic nie mają, tylko właściwie ten jeden ziom coś ma. Skóra. No jakieś skarby przynajmniej.
A, bo on chce zabić wszystkich, ale nie wie dlaczego. Drogi topór. Okej. Topór bojowy. Okej, fajnie. 4, siła plus 2. Nie jest to złe. Okej, sojusz z klanem Żelaznej Pięści.
A teraz niech wszyscy podążają za mną, za waszym nowym, wspaniałym przywódcą.
Co to jest? Jak to wygląda? Edycja uniwersalna Mitryl. Okej. Khelgar niech to dostanie.
Tak.
Nie, z nim się nie da dogadać, myślę. On ma szarfę migotania.
O co chodzi?
Tutaj nie mogę odpocząć pewnie. Nie, nie mogę. A, przecież próbowałem. Może być tylko jeden z nas rządzić. To jest nam niepotrzebne. Regeneracja, może Sand się tego będzie mógł nauczyć. Zbroja cienia chyba. O, pułapka była. Pierścień, pas. Z rodnikami, zawsze coś. Okej. Ale on by chciał się dogadać w taki sposób, że ten. On by nas... A nie chciałem tego mu dać. Że on by nas wziął jako swoje sługi.
Muszę się zgodzić.
To byłby dobry ten. Nie, nie może się nauczyć. Ten to dostanie. Pancerz Legionu Cienia. 4 cichy chód. Grobnar niech to dostanie. Pierścień odporności na kwas. Wow, okej. Trzy pas łucznika. 20 odporności na kłutę. Nie jest to zła broń.
No pewnie.
Muszę się zgodzić.
Tak.
Tak.
Tak sobie posegregują, żeby nie było.
Ja?
Właściwie Sand będzie później musiał wszystkie rzeczy
No pewnie.
do krawcenia dać mi. Może mógłbym zostać następcą, ale nie liczę na to. <laughs> Okej. Czyli właściwie musimy teraz pójść z powrotem do żelaznych pięści i powiedzieć, że mamy ten pasek. To nie powinno być zbyt trudne. O, cutscenka.
To prawdziwy pas żelaznej pięści. Chyba że te olbrzymy kłamały również w tej sprawie.
Może nie kłamały.
To właśnie najgorsze. Widzisz, jak to się stało, że pokona to pamiętam. Ale jeśli to skończyło się sprowadzeniem śmierci na własny klan, wszystko dla chwały, dla walki i wszystko było Masz rację, no.
Zobacz, zobaczymy. Okej. I ile zdobyliśmy? Chcę zostać na górze, bo chcę zobaczyć, ile zdobyliśmy z tym Khelgarem. Jeden punkt. Okej, a niech będzie. Elanee Casavir Bishop. Z Grobnarem musimy zdobyć punkty. Gdzie musieli zamienić <laughs> dobrą opiekę zdrowotną, bo jeżeli jesteś cieniem, to nie możesz być chory, nie? Też racja. Dobrze, odpocznijmy, może coś nas spotkało. Wątpię, ale... Wyssany poziom. Ale... Jeżeli wrócilibyśmy się do rozstajów... No, żaden fizyczny ból, tylko psychiczny. Długie godziny pracy, nuda. Wszędzie ciemno. Nie, nie będziemy się wracać. Najwyżej zamienimy sobie Sanda. Mimo wszystko zamienię Sanda na kogoś innego. Może na Casavira? Żeby z nim zdobyć punkty dodatkowe? Nie wiem, ile mógłbym. A właściwie nie będę walczył z wieloma magami chyba, albo dużymi takimi. Tylko nocne zmiany, ale jak jest wieczna noc, to co wtedy? 24/7? Okej. Już nie mamy przyspieszenia, rzućmy jeszcze raz. Okej. Jak oni są wolni. Mogliby poprawić tą formację, a nie, że cały czas idę do przodu sam. Tak, ale samemu też dałoby radę tą smoczycę zabić w pojedynkę, tak naprawdę. Bo wystarczyłoby na początek wziąć bardzo dużą penetrację zaklęć, specjalizować się w zaklęciach takich jak szkoła zaklęć, jaka to jest?
Wywołanie. Mieć właśnie pełno atutów z penetracji. Mieć atuty magiczne plus to, co daje ten mistyczny mędrzec, że mniej wymagają tych dodatkowych poziomów, więc i maksymalizowane, i wzmocnione można byłoby mieć magiczne pociski. Plus jakieś zaklęcie właśnie tak jak Mordenkainen, żeby tylko tam zatrzymać kogoś, żeby czas spędził. Jakaś niewidzialność też byłaby dobra. To tam dałoby radę w pojedynkę zabić. Jestem tego pewien, tak na 99%. Tutaj to twierdzę. Okej. Iść do kuźni. Mnie dobrze byłoby sprzedać jakieś graty. Potrzebuję towary. Sprzedajmy te parę rzeczy. Srogi topór. Nie są to drogie rzeczy. Do 15 tysięcy może. Też takie dobre. No ta ostrość. I lepsze trafienia krytyczne, więcej obrażeń. Ale nie. Tego też tutaj. Weźmy, twórzmy sobie tą skrzynię. Wszystko zacząć sprzedawać. Sama broń plus 4 jest droga. To jest metrowy nie, tylko. Okej, to jest nędza. To jest pierścień nomada. Czarownik, bez sensu. Magiczna penetracja, to jest lepszej jakości penetracja. Tak tylko powiem. Wzgórzowego olbrzyma. Jakby co, dajmy to Khelgarowi, jeżeli będzie musiał oddać rękawicę. Nieberonda. Odporność na zaklęcia 14. Zła rzecz to nie jest, ale potrzebuję. To jest to, to jest to. To. Magowie wiedzą, co robią. Młot ognika.
Sztylet, tak, szpon nocnego złodzieja. Walka dwoma brońmi. To jest dobra broń dla łotrzyka na początkowych poziomach. Zmienne światło to jest półtora ręczne, jo. Jo. Też dobry, bo zły przeciwko to jest plus 5, ale no. Galia to nie, te wszystkie magiczne rzeczy. Pewnie nie będzie miał pieniędzy, żeby wszystko ode mnie odkupić. Zobaczymy. A, bo widzisz, Drained, THAC0 to jest taki śmieszny, dziwny system, w którym mówią ci, bodajże do drugiej edycji jest THAC0, gdzie to znaczy to hit armor class 0. I im masz mniejszą klasę pancerza w tych wcześniejszych edycjach, tym jesteś trudniejszy do trafienia. Czyli jakbyś miał minus 3, to jesteś bardzo trudny do trafienia. A ile musisz wyrzucić? To jest bardzo, bardzo skomplikowane i trudno się to tłumaczy bez kartki papieru. O, już nie ma kasy, ok. W każdym razie im te THAC0 jest mniejsze, tym jesteś lepszy w trafianiu rzeczy. Są te alchemiczne, wsadźmy to tutaj. Rzeczy też. Okej. Troszkę trofeum możemy sprzedać. Super. Wpakujmy. Nie, esencji jeszcze tu nie pakujemy. Okej, idźmy do tego młota. Młot. A, ten, okej. Generalnie za dużo nie grałem w Baldur's Gate'a, więc trudno mi powiedzieć tak na 100%, jak to tam wszystko wyglądało. Mamy pas. Aha, musimy pójść do Keros, okej. Co tam jeszcze było? Właściwie nie jestem w stanie aż tak dużo powiedzieć o tych wcześniejszych edycjach. Keros? Tak. Naprawdę mnie cofnęło do tego. No przynajmniej na niego kliknąłem i teraz sam idę.
A może? Na Gogu jak czasem są promocje, to zawsze będą promocje.
Khelgar, a zapowiadał się całkiem przyzwoity dzień.
Znaczy zawsze będzie to w dobrej cenie.
Straże, usuńcie tego dezertera sprzed moich oczu! Ty myślisz...
A więc, dobrze więc, udowodnię ci to, skoro masz taki zakuty łeb.
Khelgar przyjdzie z młotkiem w ręku. No. Okej, nie zacięło się, mam nadzieję.
Mam nadzieję, że się nie ośmieszam.
Generalnie w Neverwinterze wygląda to tak, że jakaś postać ma klasę pancerza, powiedzmy 10, podstawową klasę pancerza, bez pancerza, bez premii do zręczności żadnej, nic takiego. No i rzucasz D20, dodajesz do tego swój bonus do ataku, dodajesz do tego wszystkie modyfikatory, które możesz mieć z siły czy ze zręczności, jeżeli masz finezję albo walczysz łukiem. I jeżeli to, co wyrzucisz z bonusami, jest wyższe lub równe klasie pancerza tego, kogo chcesz trafić, no to trafiasz go. Wtedy rzucasz obrażenia. Tak naprawdę w Neverwinterze nie musisz, nie jest to aż takie trudne. Bo tutaj, no tak jak mówię, łuki, nie? Klik i już biją.
Dobrze.
Ale ostatecznie sprowadza się do tego, że jeżeli jesteś na przykład fighterem, albo jeżeli jesteś kimkolwiek, kto bije fizycznie, no
No proszę, podziałało.
To niemożliwe.
to to jest tak, jak powiedziałem.
Jak taki impertynencki, zuchwały wyrzutek może...
To nasza tradycja.
O, nie mogę ten.
Dobrze.
Co ja mówiłem? Jak rzucasz czary, jest troszkę więcej skomplikowania, ale tak naprawdę nie ma potrzeby grać w tę grę szybko.
Słuchaj, przybyłem tu Musimy sprzymierzyć. Co? Keros może was zorganizować. Dobrze sobie radził.
Nic nie przeszkadza, żeby twoja pierwsza postać była czarodziejem, tutaj tak jak w Neverwinter 2 czy w jedynce.
Nie widzę powodu, żeby miał przestać.
Niech tak będzie.
Nie, Warface'a nie będzie już nigdy.
Róbcie, co każę i przygotujcie się na podróż do warowni na rozstajach.
A w każdym razie nie w najbliższym czasie paru miesięcy.
Cóż!
Warframe będzie teraz w piątki. Okej, Khelgar stoi, bardzo ładnie pozuje.
Tak.
Co on ma za rzecz? Co to jest za młot? Młot dwuręczny. Lokalna moc przy trafieniu, elektryczność. Nie będzie, bo się wkurzyłem. Pierwsza część i druga część nie mają ze sobą nic wspólnego tak naprawdę fabularnie. O ile jest to ten sam świat, dwójka jest trochę później, to niepotrzebna jest wiedza między jedynką a dwójką. Lepszenie plus 4, elektryczność. No w sumie jest to dobra broń, niech będzie. Ostrze gladiatora i tarczę dam wtedy temu. Casavirowi, jak zamienię Sanda na niego. Jakbym grał krasnoludem, pewnie sam bym mógł go podnieść.
Za mną, przyjacielu!
Bardzo możliwe.
Teraz Drain teraz jest, jeżeli zamierzasz na przykład grać w Neverwintera 1, to ostatnio na dniach wyszła, okej, nowe sojusze. Wyszła edycja Enhanced Edition, edycja usprawniona, jak to tam się tłumaczy na polski, w której poprawione jest sporo błędów, z tego co kojarzę. Więc lepiej byłoby dostać to, niż to, co było poprzednie. Ile ja potrzebuję? 13 tysięcy doświadczenia. Nie zdobędę chyba 18 poziomu. Ja mam Divine Divinity na Gogu, ale problem z tym, żeby to nagrać, jest taki, że to jest bardzo stara gra. I nie wiem, jak OBS by sobie z tym radził. Wiem, że mój brat, jak tam coś robił z San Andreas, to był DirectX 8, więc mógłby być problem. A, no to jak masz diamentową edycję z jedynki, to jak najbardziej można tym grać. Te poprawienia, które tam są, tak naprawdę między wersjami, to nie jest aż takie super istotne. Divine Divinity? W skrócie? O, trudno powiedzieć tak dokładnie, ale tak, w skrócie to jest tak. Jest świat, w którym jest źródło magii i to źródło zostało odcięte od ludzi i ludzie nie mogą używać magii normalnej. I ty jesteś poszukiwaczem przygód, który ostatecznie zastanawia się i chce rozwiązać ten problem ogólnie. Przynajmniej tyle, co ja pamiętam z tego jest. Chyba nawet kiedyś przeszedłem, ale to było... Oj, 2003, 4? Nie pamiętam, jakoś tak. Okej, weźmy, zamieńmy Sanda na Casavira. Casavir dostał. Klimat jest kapitalny, bardzo fajna jest to gra, ale ten. To już w zależności od tego, co tam miałem, ale sprzedałem, okej. Jak tam się chce, no to różnie może być. Zaraz, czy ja tutaj mam rzeczy, które byłyby dobre? Decyzja, co to jest? To jest bułat, nie. Nie słyszałeś? No ona jest bardzo stara. Wyszukaj sobie Divine Divinity.
To ten. To nie powinno być problemu. A, Sand powinien dostać, był czarny kostur. No trudno. Te inne są puste, nie? Nie! Nie chcę upuścić. Okej. Tutaj zbroja paskowa w sumie mogę wziąć. Dzień regeneracji też nie jest zły. Caitlyn też za odbicie. Na razie Drain It.
Tak.
Okej, weźmy tą tarczę, ten miecz. Zbroja paskowa daje mu więcej. Pierścień za odbicie. Pierścień regeneracji zawsze coś. Czyli płaszcz i naszyjnik.
Za mną!
Khelgar powinien mieć jakiś, który daje może jakąś... Masz pasek?
Tak.
Nie masz. Szarfa migotania zaraz zostanie.
Ta?
Czy ognisty olbrzym?
Tak.
On ma skądś siłę. Skąd? Stąd. Jeden siły. Rękawice też bym mógł mu dać.
Ta? Tak.
Okej. Buty płytowe. To są gówniane buty, których nie chcę mu zakładać. Jest okej. Gothic był fajny. Gothic był bardzo fajny. Okej, ja mogę tu dwa poziomy mu dodać. Charyzmę. Dobrze, niech będzie miał 20 charyzmy. Tutaj niech sobie weźmie. A tutaj nic nie dostaje niestety. Ale 28. Jakby dać mu jakieś dobre te. Mam za odbicie.
No pewnie.
Okej, pójdźmy do naszych ziomów. Gothic 2 mi się podobał dużo bardziej niż jedynka, jak tam kojarzę, ale też tylko ze względu na to, że sterowanie mi dużo bardziej odpowiadało.